Inwentory mam pełne, niestety, to sobie mogę zbierać. Ale może mają miejsce na deski, bo materiały do kraftowania się stakują. Okej. O, tu jakiś kwestior. No tutaj proszę bardzo. Ale to później, później, bo teraz wjeżdżamy do miasta. Musimy wjechać do miasta, mam przepełnione torby. Co, stream padł? No to się zdarza, jakoś tak dziwnie o 9 rano. Nie wiedzieć czemu, ten stream o 9 rano nie jest raczej specjalnie oblegany w sensie takim, że Twitch o tej porze to odpoczywa raczej. Dobra, zebrane. Za 2000 sztuk złota mogę sobie powiększyć torby, a mam 4,5 tysiąca. No myślę, że będzie rozsądnie.
Hold. Speak to me before entering Mournhold, citizen. Welcome to Mournhold, capital city of the Ebon. Deshaan has become a chaotic. Speak with Registrar Revel.
No proszę. Jak wrażenia? No ja jestem zadowolony, ja cały czas o tym mówię. Ale, nie, ale wiecie, no, jestem bardzo ostrożny też w tych swoich entuzjazmach i dajcie mi jeszcze czasu trochę, z tydzień, dwa. Wtedy będę wiedział.
I make leather look good, and my armor will do wonders for you too. Ready to buy something?
Dobra, to można... Sprzedaję takie rzeczy, które są białe, których rozbieranie na części nie daje mi jakichś wyjątkowych materiałów. Zielone materiały, zielone rzeczy rozbieram na części, ponieważ one dają szansę na drop takich dodatkowych materiałów, które potem pozwolą wykonywać przedmioty lepszej jakości. No, z historii. Serum of Health.
Tu sobie chyba mogę tego użyć. Zobaczmy, co tu jest. Namira Srut. Tego żeśmy się nauczyli, a teraz w ten sposób zjadając zioła, o czym zapomniałem, bo zawsze można było to robić w tej grze. Zjadając zioła uczymy się ich właściwości. Przynajmniej tej pierwszej. Mamy sporo też glifów, które rozbijemy na części.
Don't leave town without the proper equipment.
No dobrze. Kiedy będzie Infamous, a nie ma go wpisanego w tym? W kalendarzu? Sprawdźcie proszę takie rzeczy, bo... O, a to jak można przemorfować? Increased size and duration. A to?
Selling, buying, trading, right here.
Ściana wybucha. No dobrze, dobrze. A moje leczenie? Takie ciekawostki. O, to może się przydać. Leczy szybciej i mniejszych... Szybciej leczy i mocniej.
Buying, selling, trading.
Dobrze, postawmy na to. Ostatnio jakby postanowiłem, że będę leczył w instancjach i to mi się nawet całkiem dobrze sprawdza. Fajnie jest. Tylko zastanawiam się, no Templar byłby chyba lepszym lekarzem. Zastanawiam się, czy dam radę, bo leczyć potem w rajdach, ale chyba dam radę, cholera. No nic, zobaczymy. Gildia Magów, to tu się też musimy udać. Ale najpierw podskoczymy tutaj. To jest rejon dla rzemieślników. No właśnie tak.
Nie lubię... No kogoś timeoutowałem, co mi się rano rzadko zdarza. A nie lubię, jak ktoś sobie wybiera takie niki, które są, kurczę, plagiatem strasznym.
Stranger, may we speak? Over here, we seek to help us get rid of Volek. Each of the Voleks has been dealt with.
Dobra, tutaj coś będą jakieś questy, ale to na później. W miastach też są questy, one tak mnie trochę męczą, szczerze mówiąc, bo trzeba chodzić to i z powrotem i przeprowadzać dialogi. Ale okej, spoko. Różne rzeczy trzeba w życiu robić najwyraźniej. A ja T-Volta też lubię. T-Volt jest spoko. Jak nie możecie się doczekać u mnie, to możecie sobie obejrzeć u niego, ja się tam nie pogniewam wcale. Okej. Nie, alchemia to nie jest coś, co chcę robić. A Rojo nie lubi tej gry, ale Rojo czasami za szybko ten, no znaczy... Rojo nie jest fanem MMO w ogóle. No, bo <clears throat> zróbmy tak. Zrobimy ekstrakcję. Potrzebuję okrągłych glifów. Ale nie dostaję, dostaję tylko jakieś takie trójkątne. Dlatego sobie zostawię. Increase your power by 5. A to jest weapon glyph, to nie. Bash. O. Takie rzeczy. Są trzy rodzaje glifów. Znaczy tych run. Te, no, nazwijmy je kwadratowe, trójkątne i okrągłe. Niestety okrągłych nie mam prawie wcale, no. Muszę bardziej się przyglądać dokładnie temu, co tam. Jakaś nowa wiedza tutaj? Jakieś biblioteczki ciekawe? Nie bardzo.
My enchantments are the finest in the land.
A proszę. Nauczyłem się zabójczości.
My enchantments are the finest in the land. But quality has a cost, my friend. Quality has a cost.
Paru rzeczy się nauczyłem z tej biblioteczki. No dobra.
Co tu są alchemicy? Enchanting. A tu są pozostałe stoły do kraftowania. No i zawsze dużo jest roboty z tymi rzeczami, z przetwarzaniem tych materiałów. Dobra. O, dwuręczny, 44 obrażeń. A dobra, niech, niech, niech. Bo mnie te miecze kuszą, kurde. Chce mi się ich używać, a tak naprawdę już się zdecydowałem na maga i mam jakieś części setu. Dobra. Teraz należałoby pójść do strefy do wytwarzania skór. Ile ja mam przy sobie ekranów? Widzisz? Play forever. Mam dwa. Tylko dwa. To mi się przyda później. Tu chyba mam coś lepszego. Mask of Shadows to jest też część jakiegoś setu. Średni pancerz. A co my tu mamy? Medium armor. Nie, to też nas nie interesuje. Fajnie zbalansowali walki w tej grze, muszę przyznać. Człowiek musi szybko, szybko działać, bo jak się zagapi, to zaraz dostaje w pysk. Tam nie ma czasu na czekanie. I to jest niezła rzecz. Dobra, czekajcie. Clothing, clothing, a gdzie jest woodworker? Hmm?
Again and again.
Nie ma dla woodworkera? Myślałem, to powinien być... Idealnie by było, gdyby to był woodworker albo tu, ale nie ma.
Alchemia? No bez jaj. Kurde. No nie ma woodworkera w tym mieście? No poważnie? Ale kicha. No piszę woodworking station, co nie? Nawet na mapie, ale chyba się pomylili i dali dwie stacje dla clothing. A nie dali...
I've got a lot to do here.
Bo tu są dla kowala. I tam dla kowala. No ślepy jest jeszcze.
I've got a lot to do here.
Is there woodworking station? Is woodworking station somewhere around here? Czy ktoś odpowie na moje pytanie? Wątpię, bo czat się strasznie szybko przesuwa. Więc nawet nikt nie zwrócił uwagi na moje...
Too much to do and too little time.
Someday, I hope to become a proud member of House Indoril and the Ordinators. And maybe I can be one of Mother Almalexia's lab.
No, zgłupiałem. No, dwie stacje tu dali, a miały być trzy, no. A, tu jest! Okej.
You saved countless lives, uncovering Ravel Urano's treachery.
Sam se znalazłem. Dobra. Inferno Staff of Flame. A co ja mam przy sobie? Ice i te 40, 39. No dobra. Dobra. To mogę to rozebrać na części. A zawsze trochę człowiek się ten wycisza. Tutaj w mieście, bo jest sporo rzeczy do zrobienia. No dobra.
<clears throat> Tutaj gdzieś mamy w tawernie jakiś quest.
Duty to the tribunal all day long.
Okej.
Greetings. No, I suppose not. My family's been involved in things I'm not. I'm here to reclaim my family. My family kept our shadow hangs over my family. My mother returned last year to claim our property. I never saw her again. Ah, Sarkir and tastes the breeze. They want to kill me as they killed my mother and father. The house is nearby. Meet me there. It's time for me to...
Okej, to jakiś quest żeśmy zaczęli. Tu w tej tawernie chyba jeszcze nie byłem. Warto odwiedzić wszystkie pokoje i sprawdzić, czy nie ma jakichś książek na półkach, które pozwolą mi się nauczyć paru rzeczy. Wilk. Tego już nie. No często te książki się powtarzają i czasami moglibyście się nauczyć tutaj, a nauczyliście się już gdzie indziej i się nie przydaje za bardzo. Nie, nie będę nagrywał Lord of the Rings, bo nie mam czasu teraz na to. Nie można wszystkiego nagrywać. Myślę, że skupię się teraz na 4 grach, jeżeli chodzi o nagrywanie. Właśnie The Elder Scrolls, Nether, Infestation i Battlefield 4. Nie można wszystkiego robić. Ja chciałem robić wszystko, ale ani to skutku pozytywnego nie przynosi, ani no jest trochę wyczerpujące też.
Hello there.
Osobiście uważam, że ta gra bardzo przypomina Skyrima, ale cholera wie, no.
Thanks for meeting me here. It's time to face the past.
No dobra, wiesz co, ty dziewczyno? No dobra, mogę wejść tam z tobą. Muszę do banku skoczyć, ale...
Die, Volek, for eyes that glint. Target.
Now that that's done, I'll clean up in here and then meet you outside.
No, daliśmy radę, dziewczyno. Znaczy, ty stałaś tylko bez sensu, ale jakoś daliśmy radę. Sprawdzę, co masz w szafkach. Pusto. Tu właściwie winogrona. Winogrona masz w szafce, to lepiej wyciągnij, potem się zepsują. Nie? No okej, twoja szafka, rób jak chcesz.
I suppose I must now see to the farm. It won't ever be the same, you know. Now I guess I'll see about restoring my family's fortune. Eventually, this unnatural pact will fall apart, and we can...
Kurczę, pieczone, mam 16 level, dostaję itemy na 19, no naprawdę. Gdzieś tu jest delikatny błąd w tym, jeżeli chodzi o tempo levelowania. Bo ja <clears throat> zrobiłem wszystkie questy w poprzednich krainach, wszystkie, tam z wyjątkiem tych popsutych, ale to naprawdę na palcach jednej ręki można było policzyć. Zrobiłem instancję i powinienem mieć level bardziej przystający do tego, co tutaj się odbywa. A tymczasem poziom trudności skoczył gwałtownie, bo... No bo tak. Mam klucz do EverQuest Next? Nie, no ale nawet jakbym miał, to bym nie grał. To za dużo, to za dużo. Ja się rozerwę. Ja prawdę powiedziawszy, to teraz siedzę głównie przy The Elder Scrolls Online i to tak trochę, jak to się mówi, jest takie powiedzenie. No life'uje? Nie, chyba nie, ale coś podobnego. I olewam wszystko inne. No, woodworking increased. No, najcenniejsze są te umiejętności craftingowe, bo podniesienie ich wymaga całej masy materiałów. Tu muszę jakiś quest dorwać, ale to chyba piętro wyżej. Nie, nie, spoko, ja Ishidaru, ja nie mam nic do zarzucenia. Ja wiem, że się pytasz, tylko ja nie, jeżeli zabrzmiałem jakoś wrogo, to przepraszam, nie miałem takiej intencji w ogóle. Zupełnie takiej intencji nie miałem.
Hello there.
Dobra, nareszcie do banku.
I klasa imperialna to nie jest klasa. Wcale nie przegięli. No, ja mam dostęp do klasy imperialnej, bo sobie kupiłem tą edycję specjalną i nią nie gram. Ona się niczym nie różni od Bretona. Wygląda tak samo, ma tylko inne te bonusy klasowe.
Hello.
Dobra, panowie, bez jaj. Gdzie jest bank? Na drzwiach pisało bank. Obiecaliście mi. No, czasami, nie, może faktycznie nie brzmi wrogo zbyt często. Ale czasami jestem wkurzony. Wczoraj już się wkurzyłem. Strasznie mnie męczy, jak mi ktoś tyłek zawraca, że mu się gra nie podoba, którą pokazuję.
Fighters Guild, or Mages Guild, any guild really.
Może tu będzie wejście do banku. No i najlepsza rzecz, jaka w tym dodatku, znaczy...
I erect a spine of welcome. Welcome to the Bank of Mournhold.
Więc najlepsza rzecz, jaka się trafiła w tej edycji specjalnej, to właściwie jest kilka. Po pierwsze, możecie sobie robić dowolną rasę w dowolnej frakcji, to jest super. A druga rzecz, dostajecie konia od razu i to też jest fajne. No a ta imperialna klasa to tak właściwie naprawdę bez sensacji. Chciałbym się tych pozbyć, tych naszyjników, tylko nie wiem jak. Znaczy nie wiem, jaką profesją się je robi. O. A brodaty? To czemu nie ten? Nie dasz znać, to bym cię do gildii zaprosił. Skoro grasz w to. Właśnie, brodaty, skąd masz zniżkę? Ja też jestem ciekaw. Roughhide. A nie, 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 przepraszam, przepraszam. Roughhide. Nie, dobrze. Dobrze, dobrze, wszystko dobrze. Jak sytuacja w banku? Prawie już pełny. Można dokupić bank space i to zrobię. Znaczy fajnie też kupić sobie ekwipunek własny. I to oczywiście ma sens. Ale bank space jak powiększacie, to powiększacie dla wszystkich postaci, bo wszyscy, jakby jest wspólny bank dla wszystkich postaci. To jest moim zdaniem super. Tylko właściwie to gra jest tak zrobiona, że człowiekowi się nie chce robić więcej niż jednej postaci, ale ja sobie pewnie zrobię Templariusza tam.
Bo co mi tam? Nie? No. No widzisz, to jak to ci się gra nie podoba? Jak ty byłeś taki zaangażowany w The Elder Scrolls, co? Ciekawe, ciekawe. Gdzieś tu mam jeszcze jakiegoś kolesia od questów, tylko nie wiem, na jakiej on wysokości jest. Ponad na górze. Trzeba wejść na jeszcze wyższą kondygnację. Mam nadzieję, że jest gdzieś tutaj. Nie mogę zlokalizować schodów.
Greetings.
Word of the plague in the West, yes, of course. Yes, yes, I already said that.
Two steps forward, two steps back.
To jest niezły kawał tutaj w tej wieży. Znaczy ona jest spora. O, do diabła nie wiem, no dobra. Może, kurde, above to below. I coś im się pomyliło tylko.
Praise the three and pass the bottle of Sujamma, eh?
To jest wyjście. To wygląda jak skarbnica, no tak, bank. Mhm. To jest Mournhold. To już czytaliśmy.
What do you want?
Chodzę, szukam schodów. Widział pan schody? O. A nie, to tak. To już właściwie na tej kondygnacji byliśmy. Potrzebuję jeszcze wyżej. Piszę above, above, czyli nad nami. To możecie sobie talenty resetować, jakby ktoś chciał. Średni interes za każdy użyty skill, wykorzystany skill płacicie 100 sztuk złota. Jak łatwo policzyć przy 100 skillach, które zdają się być capem, level capem, to znaczy skill capem, to kosztuje 10 tysięcy reset.
No nie, no nie znajdę schodów do góry, no żeż litości, no. A może kiedy indziej tam, może tam dam radę wejść, nie wiem.
Caught a skooma smuggler last week. Can you imagine? Here.
Piszę below. Rigurd the Brush. Below. A teraz piszę above. No, matko jedyna. No, przez chwilę, szczerze mówiąc, to nie wiedziałem, że szukam jeszcze raz tego samego, ale...
Hello.
Okej. A są gry MMO, czasami człowiek się naszuka jakiś pierdół. No i ciągle jest above. No ale co, no to już jest dach. Cholerny świat. Dobra, niech się pałują. Nie chcą mnie...
Bunch of stuck-up ancestor-worshipping fetchers.
Pojedźmy wykonać jakiegoś questa. Czy to chyba są... Uff. To jest chyba gildia wojowników tutaj. Jakie ty ogłoszenie, Paprikos, chcesz mi złożyć?
The Ordinators. So the rumors are true. Do.
Czekajcie, zaraz wrócę.